Witam serdecznie w najnowszym odcinku Niedzielnika Sportowego na kanale Jeden Mecz w tygodniu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zgrupowaniu reprezentacji Polski, bo jak zwykle jest cyrk. I to cyrk do takich rozmiarów, że nawet nie sądziłem, że do tego dojdzie. Bo okej, kłótni o to, że Lewandowski... Kłótni, awantury o to, że Lewandowski nie przyjedzie i miliona opinii, łącznie z opinią kadrowiczów, to bym się jeszcze spodziewał. No tego, co wymyśli Dawidowicz, bym się nie spodziewał, ale to, że Puchacz przez filmik u chłopaków z W K pokłóci się z Kowalem, to bym się, no, nie byłbym w stanie tego wymyślić. Może mój mózg jest zbyt ograniczony, ale tego by nie wymyślił. A te wszystkie trzy rzeczy miały miejsce w tym tygodniu, dlatego zapraszam już bez przeciągania na omówienie ich. Pamiętajcie o łapce w górze, subie, komentarzu oraz o odwiedzeniu strony Sympatycy Przeciętnego Futbolu, których koszulkę mam na sobie. Bardzo fajne rzeczy, polecam serdecznie. Każdy sobie tam może coś dla siebie znaleźć. A teraz już przejdźmy do tego naszego przeciętnego kadrowego futbolu. To, że pokonali Mołdawię dwa do zera, to jeszcze nic nie znaczy. To jest po prostu zwykły sparring. Jedni się czepiają tego stylu, inni mówią, że to tylko gierka treningowa. Ja jestem zdania, że po prostu jesteśmy słabi w tej kadrze, nie ma za grosz atmosfery. I to też wychodzi, bo Grosicki trochę zaryzykował przy tym, że... Czy zaryzykował? On już nic nie ryzykował tak naprawdę, bo po prostu się otworzył. Chodzi tutaj o to, że powiedział, co myśli o tym, że Lewandowski nie przyjechał na zgrupowanie, a były to słowa dosłownie, zaraz je przytoczę, że dla niego zgrupowanie zawsze było czymś ważnym i nawet przy kontuzjach zrobił wszystko, żeby stawić się i dać kadrze z siebie, od siebie wszystko, co mógł, najlepsze oczywiście. Także no tutaj miał ogromny żal do Lewandowskiego, że ogłosił, że na ten mecz nie przyjedzie. Co zrobił Robert? No przyjechał na to spotkanie. Oczywiście jego sztab P R-owy wymyślił, że to było tylko takie, wiecie, to była taka niespodzianka. Robert miał wyskoczyć z tortu w towarzystwie cyrku na środku boiska i uścisnąć Kamila Grosickiego w tym ostatnim meczu, ale, ale jednak tego, no chciał to zrobić, ale no dziennikarze wszystko popsuli i niestety no musiało to wyjść na jaw, że się pojawi. Jak już się pojawił, no stanął obok Michała Probierza, ale no między panami nie było widać sympatii. Widać było wręcz, że stali jakby zmuszeni do tego, że muszą stać obok siebie. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jeżeli zawodnik kończący karierę wytyka kapitanowi, że go nie ma na meczu pożegnalnym, to coś w tej kadrze jest nie tak. W tej sprawie również wypowiedział się Paweł Dawidowicz, który stwierdził, że no tu Lewandowski pokazał, że ma jaja, bo on na jego miejscu to by się położył, zaczął udawać kontuzję i zszedł z boiska, wydał komunikat, że nie może przylecieć, bo ma kontuzję.
Dawidowicz pokazał, jak ta kadra wygląda. Ta kadra jest po prostu zbieraniną, no nie wszyscy, okej, ale większość to są tacy fałszywi ludzie, taka banda cwaniaczków, co przyjedzie, odbębni swoje i ucieka. W tej wypowiedzi, naprawdę z tej wypowiedzi <laughs> można to wyciągnąć, bo kto przy zdrowych zmysłach mówi, że wolałby udawać kontuzję, niż powiedzieć wprost, że go nie będzie? No, Paweł Dawidowicz, który w ostatnich meczach jak grał, no to nie grał po pierwsze dobrze, ale to jest bezsensowny argument, a drugie, no kilka razy nurkował, żeby też, <laughs> nawet raz tak widowiskowo, żeby wymusić rzut karny chyba, także no ostatnia osoba, która powinna kogoś pouczać o kontuzjach i tym, jak je udawać. Niemniej jednak Grosicki ma żal, miał mieć prawo żal i jak najbardziej rozumiem ten jego żal, bo jednak kończąc karierę chciałby, żeby ten piłkarz, który na kadrze był zawsze, piłkarz stopu, no nie bójmy się tego powiedzieć, no gwiazda światowego formatu w futbolu, pojawiła się na zgrupowaniu i, i pożegnała się z nim po prostu. Nawet musiał, nie musiał grać, nie wiem, całego meczu, wystarczyło, żeby zagrał tę połowę, nic więcej. Dużo też ludzi w internecie, mamy jak zwykle dwa obozy. Jedni hejtują Lewandowskiego, drudzy go bronią. Hejtujący twierdzą, że no bardzo potrzebny w kontekście zmęczenia i psychicznego i fizycznego sezonem było granie Lewandowskiemu tego, tego ostatniego meczu w lidze o pietruszkę. To było bardzo, bardzo potrzebne, tam musiał zagrać. Pojawiają się też argumenty, że no kadrę ma już gdzieś, mówiąc delikatnie, bo woli grać w Barcelonie. Obrońcy twierdzą, że po pierwsze sparring, po drugie ciężki sezon, to jest zrozumiałe, po trzecie, no w Barcelonie mu płacą, a tu przyjeżdża tak w charakterze wolontariatu, nazwijmy to. Szczerze, nie wiem, nie wiem, która opcja jest lepsza. Ja jakoś fanem Lewego w kadrze nie jestem. Rozumiem jego talent, ogromny naprawdę, ale, ale w kadrze ten człowiek jest dla mnie może nie hamulcowym, ale takim kimś, kto, kto drepcze, kto po prostu drepcze i nie ma z niego za dużo pożytku na boisku. Też te wykonywanie karnych, te niesamowite cieszynki, jak strzela gola jakimś słabiakom. Ogólnie Lewandowski w kadrze, a w klubie to są dla mnie, jest dla mnie dwóch innych piłkarzy. Jednego lubię, drugiego ciut mniej, niestety. Domyślcie się którego. Natomiast jeżeli chodzi o to, że się nie pojawił, miał do tego prawo. Miał prawo być zmęczony, miał prawo nie przyjechać na reprezentację. Niepotrzebnie jest tylko ta, ta szopka P R-owa z tym, że Lewandowski chciał być niespodzianką i dlatego ogłosił, że nie przyjedzie. To jest kompletnie niepotrzebne. Nie wiem, nie wiem dlaczego ten sztab i ludzie, którzy mu doradzają, coś takiego wymyślili. To się kupy nie trzyma po prostu. Jest takie ratowanie wizerunku i tyle. Także to jest dla mnie odpychające po prostu. Koniec z tematem Lewandowskiego, był już o Dawidowiczu, także przejdźmy może do wydarzeń weekendu, czyli do bifu, sprzeczki Puchacza z Kowalem.
Wszystko zaczęło się od tego, że Tymoteusz Puchacz został zaproszony przez ekipę warszawskiego Koksa na wyciskanie na ławie. No taki weekendowy odcinek, gdzie tam celebryci, influencerzy, też sportowcy wyciskają sobie sztangę i taka luźna rozmowa. Ta z Tymoteuszem trwa około dwóch godzin, ale co jest najważniejsze, w jednym z odcinków chyba na Weszło, czy na kanale Zero, nie pamiętam już, Kowal nazwał Lewandowskiego no, w sposób dość pejoratywny, określił go dość niemiło i Tymoteusz Puchacz w wywiadzie dla W K odniósł się do tych słów, powiedział, że gdyby Kowal powiedział mu coś takiego w twarz, no to dostałby liścia. Ciężko się z tym nie zgodzić, no Kowala jedni lubią, drudzy nie, ja raczej nie przepadam, głównie dlatego, że po prostu hejtuję tych ludzi, czasami po prostu też nad wyrost niepotrzebnie, tak jak Piotra Zielińskiego, gdzie nawet jak zagra dobry mecz, to dobrego słowa o nim nie powie i dlatego go głównie nie lubię. Może nie wiem, jakim jest człowiekiem, ale jego opinii po prostu nie lubię. O, można w ten sposób to, to ująć. Natomiast no tutaj tak, po pierwsze te słowa Puchacza były trochę nad wyrost, może to było niepotrzebne. Natomiast odpowiedź Kowala, gdzie czepia się tego, gdzie gra Puchacz, czepia się tego, że jest słabym piłkarzem, też była kompletnie niepotrzebna, bo Kowal jest teraz nagle zdziwiony, że o Matko Boska, ktoś mnie krytykuje, jak on tak może, jak jest słaby. Skoro ty możesz krytykować, skoro pan, panie Kowalu, może krytykować co tydzień ludzi, nawet kilka razy w tygodniu, to oni mają prawo też na tę krytykę odpowiedzieć. I tutaj się nie ma co dziwić, że jeden czy drugi krytykuje. Po drugie, trzeba rozgraniczyć to, że Puchacz powiedział, odniósł się do tego, co mówił Lewandowski, a nie o tym, że po prostu chciałby walnąć Kowala. Kowal tam wyskoczył z tym, że on nie pojedzie do Gdańska i nie będzie bił Lecha Wałęsy. To też jest wybitny argument swoją drogą. Także <laughs> obie wypowiedzi były może niepotrzebne, na pewno raczej niepotrzebne. Ta Puchacza była niefortunna, natomiast ta Kowala wynikała z tego, że nie zrozumiał o tym, o czym Puchacz mówi, tylko po prostu zobaczył shorta i nagrał filmik. Moim zdaniem, czy stoję po której stronie? Stoję po stronie tego, że nie wiem, mnie po prostu często irytuje zdanie Kowala i tyle, bo raz, drugi, trzeci to jest spoko, ale, ale nie w każdym po prostu programie cały czas to samo, że on kogoś wyzywa. No, tyle. Po prostu. Nie kupuję tego, <laughs> można, można tak to nazwać. Tyle ode mnie w tym odcinku. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Dajcie znać w komentarzu, jak Wy odbieracie po pierwsze tę akcję z Lewandowskim wskakującym z tortu u Grosickiego, który miał być niespodzianką, a po drugie, no jak odbieracie beef Puchacza z Kowalem, bo jestem w sumie ciekawy. Nie wiem, no moje zdanie znacie, także chciałbym poznać Wasze. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.